Cześć wszystkim, witam w szóstej odsłonie testu zbieractwa. No a tak naprawdę w drugiej odsłonie, jeśli chodzi o drewno. E, jeśli druga odsłona, no to wiadomo, że zaczynamy od czarnych mapek, ale zanim przejdziemy do omówienia, to przeskoczmy sobie do przekazania nagrody dla zwycięzcy z poprzedniego filmiku. Właśnie ktoś mnie zaprosił do znajomych i jak weźmiemy i zobaczymy znajomi Marowil. Cześć. No to to jest nasz zwycięzca, który właśnie wygrał książkę. No, napisał, jak widzicie, za chwilkę się przeteleportujemy do niego i mu przekażemy. Gdzie jesteś, to podskoczę z książką. No co, może mu jakąś jeszcze <laughs> fart życia. E, no to nie jest fart życia, to jest po prostu taka zabawa. Dobra. Coś mu jeszcze jakiegoś bonusa damy. Oczywiście jak będą jakieś konkursy, nie wykluczam, że inni też e, zostaną. Thetford Bank. Okej, no to będę za jedną minę. No dobra, to skaczemy do chłopaka. Bądź dziewczyny, ale pewnie chłopak tutaj. O! Jeszcze ktoś przebiegł, musimy zobaczyć. Dobra, jakaś postać bez tego. No dobra, to skaczemy. A żeby nie było, że tylko jedną książkę, to damy mu dwie w prezencie.
Welcome, traveler.
Gdzie on pisał, że jest? Gdzie on będę? Thetford Bank na... A, w banku jest, dobra. To zaraz tam do niego skoczę. Może jakiś jeszcze prezencik. A dajmy mu jeszcze pięć książek. Za dobrą zabawę. Za fajną aktywność z waszej strony, więc... Czemu, czemu miałbym wam czegoś w gratisie nie rzucić tutaj? Na W jest, tak? Marowil jest.
No dobra. Nie wykluczam, że będzie, że nie będzie więcej takich konkursów, bo możliwe, że będą. Więc jak będą, to zachęcam do oglądania filmików i oczywiście komentowania takiej treści, którą tam sobie wymyślę. Dobra, przeskakujemy dalej do zbierania na czarnych na Lymhurście. No i dobra. Jak przekazaliśmy nagrodę, no to czas podsumować, co będziemy robić. Zasady takie same jak za każdym razem, czyli mamy set tieru ósmego, dwa pasztety, dzik, sama siekiera, nic więcej, set standardowy. No i co trzydzieści minut wracamy do miasta odstawić rzeczy i na nowo wychodzimy. Oczywiście, jeśli coś w międzyczasie będzie się działo podczas mojego tego zbierania, będę to na bieżąco tam komentował bądź wrzucał tutaj takie przerywniki. Dodatkowo oczywiście, ci co pierwszy raz oglądają, zbieramy tylko maty piątkowe i szóstkowe, no i z wyjątkiem czwórkowym możemy zebrać tier cztery, cztery jeden, cztery dwa bądź cztery trzy. I tak wiem, można iść sobie zbierać siódemkowe i tak dalej i da więcej pieniędzy. Zdaję sobie z tego sprawę, widziałem już komentarze, jak tak yy, tam niektórzy pisali. Tylko w tym teście chodzi o zbieractwo samych tieru piątego i szóstego, żebyśmy sobie mogli porównać czerwona mapka versus czarna mapka, jakbyśmy zbierali tylko yy, piątkowe i szóstkowe maty. Dobra, nie przedłużając, ee, łykam pasztet. A, zanim jeszcze łyknę, no jest dzisiaj za dwadzieścia, ee, osiemnasta, robię to tam troszkę kilka minut wcześniej, no dokładnie siedemnasta czterdzieści dwa, e, ponieważ no muszę dzisiaj troszkę wcześniej skończyć, więc troszkę wcześniej e, zaczynam. Ale to jest tak mało minut różnicy, że tutaj nie powinno być e, tak naprawdę zbyt wielka różnica podczas online graczy. Dobra, łykam ten pasztet i pewnie widzimy się za chwilę. No dobra, zbliża nam się koniec pierwszego pasztetu, praktycznie trzydzieści pięć sekund, coś tu mamy jeszcze do zebrania, na drogę się nie chcę pojawiać tu, że jakby ktoś przeskakiwał tam, no dobra, dwadzieścia pięć sekund, wracam do miasta. No i tak, e, jeśli chodzi o wrażenia po pierwszych trzydziestu minutach na czarnych w, w Lymhurst, no to nie jest najgorzej, jest ok, nie są to jakieś rewelacyjne kwoty, ale też nie uważam, żeby to było jakoś źle. Zaraz sobie zobaczymy, jak to wrzucimy wszystko do skrzynki. Jak to nam się przedstawia. Udźwig mamy sześćdziesiąt pięć procent, więc jeśli chodzi o udźwig, no to w miarę, w miarę fajnie to wyszło. Dobra, mm, wrzucamy sobie. No i z samych matów siedemset pięćdziesiąt tysięcy. Dorzućmy dwie książki, osiemset czterdzieści. Nieźle. Ile trzeciej? dwieście dwa, dwa tysiące dwieście. No dobra. Więc tak naprawdę źle to nie wygląda, jeśli chodzi o pierwszy pasztet. Dużo graczy praktycznie nie ma.
Eee, dokupię sobie jeden dziennik na wszelki wypadek, że jakby uzbierać tamte dwa, no to żebyśmy mieli może pięć dzienników uzbieranych. Eee, graczy za bardzo nie ma, eee, ale maty są wyzbierane, są tak jeden na pięć, dwa na pięć i tym podobne. Eee, na razie szału nie ma, ale liczymy na to, że będzie lepiej przy drugim zbiorze i że może książeczka nam dropnie. Jakby nam dropnęła książeczka, no to wtedy by było oczywiście, e, kolorowo. No dobra, ja w takim razie biorę, łykam ten pasztet i zaczynam swoje drugie trzydzieści minut. Jak coś się pojawi, to Wam wrzucę jako przerywnik. Widzimy się za chwilkę. No i dobiega czas drugiego naszego pasztetu. Jakby nie patrzeć, to już końcówka, więc prawdopodobnie zbieram ostatnie drzewo piątkowe. A, czterdzieści sekund, jeszcze może coś się znajdzie. No i tak, mamy udźwig już sześćdziesiąt osiem procent, więc większy niż poprzednio, w poprzednim pasztecie. Dobra, dwadzieścia osiem sekund już można się zbierać. No i tak naprawdę zbierałem tylko na jednej mapce. Na tej mapce, której jestem, tutaj zbierałem. No i tu chłopaki między North a East stoją i zabijają graczy, bo widziałem, jak cały czas jakieś czaszki tutaj po prostu się pojawiają, że gracze giną. Ale jakoś mnie to nie odstraszało, mówię, dobra, będę zbierał dalej. Dobra, e, jeśli chodzi o maty, no to tak to wygląda. Uzbier- udało się uzbierać te trzy dzienniki e, przy tym, więc mamy teraz pięć. Jeśli sobie wrzucimy wszystkie rzeczy, a ten jedynkowy to out, to mamy milion siedemset. I powiem Wam, że nie jest tak naprawdę źle, bo żadna książka nam nie wypadła. Jakby książka wypadła, no tutaj to by było grubo ponad dwa miliony, więc bez y, książki mamy milion siedemset sto, tak? Dokładnie, no prawie milion siedemset. E, nie, nie, nie sto, tylko dziesięć. E, milion siedemset, dobra. Bez y, dzienników milion czterysta osiemdziesiąt. No i dzienniki dwieście dwadzieścia sześć tysięcy. No ładnie, no powiem Wam, że naprawdę nie jest źle. No oczywiście podsumowanie macie teraz czarne versus czerwone. Tak to wygląda.
I naprawdę spokojnie, fajnie się zbiera. Milion siedemset spokojnej godzinki zbierania z wracaniem do miasta i tak naprawdę odpalaniem pasztetów w mieście, a nie jak sobie dobiegnę na mapkę. To nie jest tak naprawdę zły wynik, jeśli chodzi tutaj o drzewo. No ale dobra, wynik wynikiem. Robiliśmy ostatnio y, konkurs y, na książkę. Więc teraz, jeśli już mamy Lymhurst za sobą, czyli drewno mamy podsumowane, czas na drugi konkurs. No i wpadłem na pomysł, że dzisiaj sobie tam krawciłem jakieś tam sakwy i mam dla Was do rozdania sakwę. Zasady będą takie same jak z książką, czyli po prostu wpisujemy sakwa, myślnik, swój nick i oczywiście zrobimy potem losowanie i jedna z osób wygra tą sakwę. Jeśli chodzi o sakwę, to mamy sakwę zrobioną przeze mnie, stworzona przez Driadus, tu jest napisane. Jest ona sześć trzy. Pokazuje wartość sześćset sześćdziesiąt sześć tysięcy. Więc w dniu dzisiejszym do wygrania jest sakwa, która jest stworzona przeze mnie. Tak naprawdę. Zasady są proste. Sakwa, myślnik, e, swój nick i e, losowanie będzie tak jak poprzednio w Excelu. Oczywiście nie musicie subskrybować tego kanału, żeby brać udział w konkursie i tak dalej. Wystarczy sam komentarz. Oczywiście jeśli ktoś subskrybuje, to bardzo mi miło i zachęcam do tego, ale żeby wziąć udział w konkursie, no to tego nie, nie, nie trzeba robić. No dobra, ja na dziś kończę zbieractwo tego drewna. E, informuję, że kolejne to będzie skóra. Zaczniemy od czerwonych, a potem od czarnych. No i widzimy się w następnych filmikach. Trzymajcie się mocno, życzę miłego dnia. Hej!